Dojechaliśmy. Zobaczcie, jakie mamy fajowe miejsce. Proszę bardzo.
Szerokie.
I zaraz tu przyjedzie.
Będziesz tu parkował, tak?
No. O ile się tam wcisnę.
Mm, słychać. Impreza.
Ja do całej trasy tak nie musiałem jechać.
<laughs> Tego nie widać, ale tam cały tył jest zapakowany gratami, rowerami, sprzętami dla dzieci. No rzeźko jest. Niestety. Słabo cię tu widać, niestety.
Wysiadanie jest z patentem.
No jest ciasne wysiadanie. Nie no, nie widać cię nawet dobrze.
No to czemu lampy nie zapalisz?
No bo nie umiem. O! Dobra, to jednak umiem.
No. Czekaj, nie wiem, czy ja to pokazywałem wcześniej. Jak ten Polonez jest zapakowany. O, tak. Sporo tutaj mamy szpeju. Różnej maści. No dobra, tyle. To tak. Pierwszy film z Borska. Ze zlotu pojazdów produkcji polskiej by F S O Pomorze.